Każdy z nas doskonale wie i rozumie, że tak naprawdę życie w zanieczyszczonym środowisku jest nieprzyjemne, a nawet niezdrowe. Szczególnie jeżeli tym zanieczyszczonym środowiskiem ma być powietrze. Powietrze, którym oddychamy od samego początku naszego życia. Od pierwszego oddechu właśnie wciągamy je do naszych płuc. Co więcej, to właśnie powietrze odpowiada za to, że nawet mówimy, nawet właśnie za to, że dostarczamy do naszego organizmu tlen, czyli pierwiastek, dzięki któremu zachodzą procesy, czy też różnego rodzaju przemiany w naszych komórkach. Jest ono bardzo ważne i tego nie trzeba tłumaczyć nikomu. Jednak tutaj w drugą stronę trzeba tłumaczyć, jak o nie dbać i jak tak naprawdę walczyć ze zbędnym jego zanieczyszczaniem. Okazuje się, że nasze życie jest niczym innym jak wielką przemianą energii, czy też zmianami energii, można by powiedzieć raczej. Zużywamy energię chemiczną do tego, żeby coś na przykład podnieść, nawet samą naszą rękę. Ale ta oczywiście energia się zmieniła, ona nigdzie nie uciekła, ona zmieniła swoją postać, zamieniła się na przykład w energię potencjalną zgromadzonej energii, która jeżeli tylko byśmy wypuścili tą świeczkę, zamieni się w energię kinetyczną, związaną z prędkością poruszającego się ciała, a które uderzając w stół na przykład zmieniłaby się ta energia w dźwięk, czy w drgania, które tutaj powstają, albo w podniesienie temperatury. Wspominam o tym, że mogę powiedzieć o wielkim cyklu energii, który ma swój początek w najbliższej nam gwieździe, czyli w Słońcu, które wysyła do naszą planetę bardzo dużo energii, energii w postaci promieniowania. I ogólnie tą naszą planetę co najmniej ogrzewa. Ale w praktyce zaraz ta energia zamienia się tak naprawdę w procesie fotosyntezy, w procesie, którym odżywiają się rośliny, w to, że zmagazynują swoje, powiedzmy, że energia słoneczna zostanie zmagazynowana właśnie w komórkach tych roślin. A później na przykład jako ludzie zjemy te rośliny i tym samym dostarczymy składników odżywczych do naszego ciała. Więc ten wielki cykl energii, ta energia gdzieś będzie podróżowała, zmieniała się w różnego rodzaju postacie. Jeżeli mówimy o energii i też możemy zaraz powiedzieć o cieple, bo ciepło jest jednym z rodzajów energii, to mamy kilka sposobów właśnie na ogrzewanie się, czy też właśnie na zrealizowanie tutaj niczego innego jak właśnie transportu tej energii.
Tutaj przede wszystkim, jeżeli mam taką zwykłą, najzwyklejszą świeczkę, to ta świeczka świeci w bardzo ciekawy sposób. Ale tak bardzo mocno skracając, gdybym się chciał od niej ogrzać, to mógłbym tak naprawdę dotknąć tego ognia. Jednak oczywiście nie byłoby to najmądrzejsze, ale na krótką chwilę mój palec mógłby przebiec nad tym płomieniem, czy przez ten płomień i mój palec troszeczkę się zagrzał. Ale to było na tyle krótkie, że mój palec się nie oparzył. To jest doskonały przykład na przewodnictwo cieplne, czyli ogrzewanie poprzez dotyk. W momencie, w którym ja będę dotykał na przykład stołu, ławki, zapalniczki, świeczki, to tak naprawdę ciepło mojej ręki będzie ogrzewało ten przedmiot do momentu, w którym będą miały tę samą temperaturę. Jednak w praktyce sama sobie świeczka przy okazji może ogrzewać nas jeszcze w inny sposób. I doskonale to znamy, czy też pamiętamy, chociażby z ogrzewania jakichś potraw, które stawiamy nad naszym ogniem. Dlaczego? Bo nad ogniem mamy rozgrzane powietrze, które właśnie unosi się dzięki konwekcji. Co więcej, ten dym, który tutaj powstał, też unosi się właśnie dzięki temu zjawisku. Zjawisku, które odpowiada za unoszenie się rozgrzanej substancji. I jeszcze jest trzeci sposób na ogrzanie się, sposób, o którym już właśnie troszeczkę dzisiaj wspomniałem, bo przez ten sposób ogrzewa nas właśnie słońce, a jest to promieniowanie. Dobrze jest przypomnieć sobie, że jak siedzimy przy ogniu, przy ognisku czy przy kominku, to tak naprawdę nie musimy wkładać tam ręki ani siedzieć nad tym ogniem, żeby się ogrzać, tylko wystarczy, że będziemy siedzieć kawałek od źródła tego ciepła. Dlaczego? Dzięki promieniowaniu właśnie też się ogrzejemy. Akurat promieniowaniu w zakresie podczerwieni. Na promieniowanie jest wrażliwa kamera. Na przykład nasze oczy nie będą wrażliwe, jednak sama w sobie kamera może już rozpoznać promieniowanie w zakresie podczerwonym, w zakresie właśnie widzialnego ciepła. I w praktyce, gdybym użył takiej kamery termowizyjnej, mógłbym zobaczyć, jak wygląda świat, patrząc przy użyciu termowizji. I gdybym na przykład siebie zobaczył, to okazuje się, że ja wyglądam jak jakiś taki bardziej potworek, który ma cieplejsze i zimniejsze obszary na swojej twarzy, które zależą właśnie od tego, jaką temperaturę dane moje miejsce, moja twarz będzie posiadać. Wspominam o tym, ponieważ dbanie o energię cieplną jest bardzo ważne. Jest ważne z punktu widzenia właśnie dbania o czyste powietrze. Dlaczego? Ponieważ to właśnie większość zanieczyszczeń powietrza w Polsce pochodzi z niskiej emisji. To znaczy pochodzi z domków jednorodzinnych, które emitują zanieczyszczenia powietrza do atmosfery na niskiej wysokości. Niska emisja nie znaczy tutaj, że jest jej mało. Znaczy, że ona została wyemitowana na bardzo niskim pułapie. Po prostu na wysokości kominów domów jednorodzinnych. Co gorsza, w Polsce spotykamy bardzo dużo starych kotłów, które emitują i produkują bardzo dużo dodatkowych zanieczyszczeń powietrza. Łącznie idzie to z tym, że w domach nie została przeprowadzona termomodernizacja albo została zrobiona niewłaściwie. Co to znaczy? Dobrze by było, żeby nasz dom nie emitował ciepła na zewnątrz, tylko był na tyle pasywny, a przy okazji wyposażony w jakieś odnawialne, ekologiczne źródła energii, tak, żeby być samowystarczalnym. Taką technologię domów nazywamy domami pasywnymi i często spotyka się w Polsce już nawet szkoły, które są budowane w tej technologii, gdzie są ogrzewane nawet ciepłem, które pochodzi od uczniów. Ale może bardziej do praktyki. Jak spojrzymy na krajobraz Polski, to widzimy domy budowane na przestrzeni wielu lat w różny sposób, różnymi metodami. Mam przygotowane tutaj trzy modele domków. Domek drewniany, domek ceglany i taki sam domek ceglany, tylko jeszcze przy okazji z warstwą ocieplenia, nałożonym właśnie styropianem na niego. Każdy z nich jest bardzo podobnie zbudowany, ma w tym samym miejscu okna i drzwi, przy okazji ma praktycznie takie same wymiary, tylko domek styropianowy, czy też ze styropianem ma właśnie jeszcze dodatkowo warstwę centymetrową styropianu dookoła niego, a przy okazji wszystkie pozostałe elementy tego układu są takie same. Każdy z nich jest wyposażony w grzałkę, która będzie imitowała piec, który będzie nagrzewał nasz dom do zadanej temperatury. Akurat w każdym z nich jest zadana temperatura 57 stopni Celsjusza. Ale jakie są różnice między tymi trzema stylami budowania? Bo oczywiście wizualne i to w zależności od naszych gustów każdy potrafi ocenić. Oczywiście nie oceniamy w tym wydaniu tutaj, który domek jest najładniejszy. Aby dowiedzieć się, który z tych domków będzie właśnie z punktu widzenia energii, ciepła najlepszy, przydałoby się nam spojrzeć na niego przez kamerę termowizyjną, czyli urządzenie, które pozwoli nam na zobaczenie, którędy ciepło będzie uciekało z tego domku. Widzimy teraz domek drewniany w termowizji. Im obraz jest bardziej czerwony, tym to miejsce jest bardziej nagrzane. Możemy tak naprawdę zaglądnąć do wnętrza naszego domku, ale też dostrzec to, że to ciepło rozchodzi się równomiernie po tych ścianach, ale tak naprawdę temperatura ściany domku tutaj w tym nagrzanym miejscu wynosi około 38 stopni Celsjusza.
Oczywiście po otworzeniu drzwi nagle tutaj by robiłoby się nam o wiele bardziej gorąco, bo w środku jest rozgrzany wspominany piec do ponad 200 stopni Celsjusza. Dla porównania oba domki ceglane, jeden z warstwą styropianową, drugi bez warstwy styropianowej. I od razu możemy rozpoznać, który jest który, patrząc na obraz z kamery termowizyjnej. Dzieje się tak z prostego powodu. Domek, który jest ocieplony, nie będzie tak rozgrzany na zewnątrz. Dopiero domek, który jest właśnie nieocieplony, jest bez warstwy styropianu, będzie bardzo rozgrzany. Temperatura na jego boku wynosi ponad 45 stopni. Jest to bardzo dużo. Przy okazji możemy dostrzec różnego rodzaju mostki ciepła, które pojawiają się przy niedoskonałościach elewacji i tak naprawdę różnicę czy też ucieczkę tego ciepła z naszego domu. Drugi domek, dla porównania domek właśnie, który jest z warstwą ocieplenia, na boku ma około 30 stopni. Jest to o wiele mniej niż domek, który jest nieocieplony. Dzięki temu możemy praktycznie tutaj uzbrojonym okiem w kamerę termowizyjną stwierdzić, że bardziej wydajnym domkiem będzie oczywiście domek ocieplony. Właśnie ocieplenie domów, termomodernizacja może być odpowiedzią na to, co poszukujemy. Na walkę również o czyste powietrze. Dlaczego? Bo dzięki temu, że będziemy mieli dom, z którego będzie uchodziło mniej energii, mniej będziemy musieli się ogrzewać w środku. Mniej będziemy musieli spalić paliw kopalnych i nie tylko, też innych w jakikolwiek sposobów, żeby móc ogrzać się i żeby móc wygodnie żyć w zimie. Przede wszystkim przy okazji zostanie nam również też więcej pieniędzy w kieszeni. Zapłacimy mniejsze rachunki za węgiel, gaz czy prąd, czy czymkolwiek innym byśmy się nie ogrzewali. Po prostu mniej ich zużyjemy. Jest to bardzo rozsądne, gdybyśmy musieli, czy też gdy powinniśmy właśnie zacząć myśleć o naszym środowisku. Wydaje mi się, że termomodernizacja naszych budynków jest jednym z sposobów na to, żebyśmy walczyli o czyste powietrze. Do zobaczenia.